A byłeś na technik mechatronik, czy, by, czy, czy byłeś w zawodówce?
No gość, oczywiście, że zawodówce.
No właśnie.
I tam też było chujowo.
A to jest, a ta szkoła to jest jed...
Chujowi nauczyciele, chujowe praktyki, chujowe wszystko.
To mam chujowych nauczycieli? Za to wymagają w chuj nie wiadomo czego.
Ta se zablokuje, kurwa. Mhm, tak. Jaki to zje? Ten gorszy, kurwa, to jego trzeba szybko rozstrzelać, zanim... Wal... Nie wal, bo nic nie działa, kurwa, w tej jebanej grze. Wypierdalaj, śmieciu. O, uważaj, bo ten się strzela, piu, kurwa. On dobrze strzela, widzę.
No.
No uważaj na H P, już nie zdech znowu, kurwa.
Nie dostałem jednego hita, ale...
Czekamy na Freeza i rozpierdalamy. Hana chyba. Zaraz będę miał tego Freeza rzucić gdzieś tu, uważaj. Wal! Hana, Hana, Hana. Łatwo. S. I chuj. I tak się gra. A pizdę se uderz tym mieczykiem, kurwa. Dał nie jebany. Piu, piu, kurwa, piu, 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 piu.
Zobaczymy, czy lubi widzieć.
<laughs> Wydaje mi się, że nie. Ojej, nie pykło mu, kurwa, podskoki w pleski, ojej.
Ojej.
Ale nie wiem, czy grają razem, bo takie...
Takie kurwa zgranie dwa na dziesięć bym powiedział. Może Palpatina bym wziął jak tak jest?
Nie, w sensie ogarniali na tyle, że cofnęli pizdę, kurwa, nie? Ten jeden przynajmniej się potrafi chwilę blokować. Ale no. Ale są słabi na rozglądanie się, kurwa, po mapie. Nie zauważyli na sekundę, jak spierdoliłem na bok, no to kurwa.
Mogę Palpa Fiuta wziąć w sumie.
Liryczny chuligan, ja pierdolę, to Polak jakiś super, kurwa. Chodź tu, za tym se staniemy. Wyłącz ten patyk.
Nie.
Tak.
Skywalker.
Kurwa, wypierdalasz.
Pływa z ciebie życie.
Aha.
<laughs> Dosłownie wypierdala.
Ojej, Matriczka ci da, o nie.
Wrócił, wrócił, uważaj.
Widzę, widzę, widzę. Lewy przycisk myszy to jest, kurwa, dosłownie.
Ojej, bez H P.
No już ty nie zdech, kurwa, też uważaj.
Nie oprzesz się. Jedi przegrali.
Ja pierdolę, co się odpierdala, kurwa, to jest. No kurwa mi zada, ja mu nie, może ta, na pewno, kurwa, wypierdalasz. Bawimy się w gonito. Ja wygrywam.
Stawiasz moją cierpliwość na próbę.
No, nie mogę się ruszyć, kurwa.
Jezus, kurwa.
Czy ja mogę...
Czy ja się mogę ruszyć? Ty kurwa cheaterska jebana. Pierdolony z podsłuchu kurwa zajeby. Polaczku kurwa jebany. Yy. A no. Mm.
Mój mistrz włada mną i ciemną stroną.
Kurwa puszka ci zrobi pierdolony frajer kurwa. Chuj ci w dupę.
Nie ukryjecie się.
Alive? Pizda do ja. Tego Łukasza by trzeba rozjebać, że ty próbuj przeżyć kurwa za wszelką cenę. To ten rej jest odpalony w chuj, jebaniec kurwa.
No właśnie.
Mój mistrz włada mną i ciemną stroną.
No nie działa! W plecy mu to zrobiłem nic kurwa! Zajebiście.
Nie ma ucieczki.
Jak mi na...
Widzę. Dobrze.
Tamten tego wyjebałem, jesteśmy w dwóch na niego.
Ale to nic nie daje, bo kurwa on odpa... Jest! Nie wiem jak to go zabiło, ale jest. A dużo rzeczy nie chciało wchodzić w ogóle, jak kurwa się napierdalałem z tym. Ja pierdolę po prostu. Blok, kurwa, ten duszenie w plecy, ale nie, nie działa, bo nie, i chuj.
Ty, a, a mi do czasów, bo mi wchodziło, a potem w ogóle nic.
Nie bierz Palpatina, to się zemści chuj. Kurwa, bym dupkę miał chętnie to zrobił, to zrobił łatwo, ale kurwa to nie zrobisz, nagrywa się nic.
Także tak. No właśnie tak.
Musisz nim pograć, dosłownie skaczesz, robisz kurwa dasze na boki i się blokujesz i tyle. <laughs> Tyle z obronności jego, kurwa.
Ale ty nie bronisz się w ogóle przed strzelcami nim.
Ta, ale to możesz się chować za wszystkim, nie? To nie jest problem jakiś.
Mhm.
No i oni by strzelca musieli brać, nie? Jest Obi-Wanem, to jest raka, kurwa, trzeba Luka szybko zajebać. No masz trzy dasze, pamiętaj, nie? To korzystaj z nich, kurwa, tam elegancko.
Ale ja nim napierdalam.
Chciałbyś, kurwa. Wal go, wal go, wal go, wal go, wal go. S? Już nie zdech, już nie zdech.
Bym się jeszcze... Kurwa, czemu się przewróciłem?
Nie wiem.
Weź go dobij, a ja się próbuję przeżyć.
Co tam, Łukasz? No, jest łatwo. I to ten lepszy, kurwa, X D. Ja pierdolę, co zdycha szybciej niż ten typ. Kurwa, X D. A, nie zadziała w ogóle nic, super, kurwa. No ja pierdolę. Nie, żebyś nie zdechł.
Staminki nie ma. Ja też nie mam.
Ja pie...
O.
Jak to za... Czy on się blokował chyba frontem, nie? Czy coś się stało?
Nie miał staminy, mówiłem ci, że nie miał staminy.
A, to łatwo.
Dlatego poszedłem w niego na pałę. Bo staminy nie miał.
<clears throat> Big gameplay. W tamtej chwili podpierdalał, w końcu zdechł i nara, no i chuj. <laughs> Big game.
A że, a że jeszcze jak... A on w ogóle nie miał staminy, jak, bo jak ja w niego wszedłem, to on też napierdalał trochę z lewego przyciska, nie? To na, pe- na pewno nie miał staminy.